Proszę Państwa, podam Państwu aktualny komunikat o jakości wody w kąpieliskach na terenie powiatu tomaszowskiego. Pracownicy Inspekcji Sanitarnej byli na wszystkich pięciu kąpieliskach w dniu trzynastego lipca. Okazało się, że tylko woda w trzech kąpieliskach nadaje się do kąpieli, chociaż nie do końca jest, ma ona dobrą jakość. W kąpieliskach w Tomaszowie na rzece Pilicy, na ulicy P C K, w, Karolo-, w Karolinowie i w Treście stwierdzono pojedyncze glony. Pobrano wodę do badania. Okazało się, że skład mikrobiologiczny wody jest dobry, a więc woda ta jest warunkowo dopuszczona do kąpieli. Natomiast absolutnie nie nadaje się woda do kąpieli w kąpieliskach w Smardzewicach i w Borkach. Tam już nastąpił masowy zakwit glonów. W takiej wodzie nie wolno się kąpać. Dziękuję.